Ale szanowni państwo, dziękuję za, za to, że przyjechaliście do Pucka, do pierwszego portu wojennego. Serdecznie witam wszystkich, ale zapraszam do siebie pana prezydenta Gdyni, pana starostę Wejherowskiego, panią burmistrz Rumi, pana burmistrza Redy, pana burmistrza Helu, pana wójta Kosakowa, pana przewodniczącego gminy Puck. Szanowni Państwo, i my wszyscy pokazujemy, że wspólnie możemy zrobić więcej. Możemy współpracować, aby nie ścigać się, które miasto jest ważniejsze, ponieważ wśród nas, no niestety prym wiedzie Gdynia i to jest prawidłowo. Ale też państwo, no tak, no bo to ja dlatego mówię niestety, ponieważ z pewną nutką, z pewną nutką mówię, no to, co było najlepsze, Gdynia nam zabrała, no takie jest życie. Ale proszę Państwa, dzisiaj współpracujemy ze sobą, dlatego jeszcze raz Was wszystkich serdecznie witam i właśnie zapraszam, żeby kilka słów powiedział pan prezydent Gdyni.
Państwo, jesteśmy w jednym z najpiękniejszych miejsc polskiego wybrzeża, w pięknym Pucku. Zaprosiliśmy Państwa tutaj dlatego, żeby wspólnie razem zaprezentować przygotowane na sezon dwa tysiące czternasty niezwykłe atrakcje północnych Kaszub. Żyjemy, drodzy Państwo, w miejscu bardzo szczególnym, miejscu, które, o którym marzą Polacy, goście z zagranicy, by tutaj odpoczywać, by tutaj mieszkać, by tutaj spędzać czas krótszy i dłuższy. Chcemy pokazać dzisiaj przygotowaną ofertę turystyczną. Myślę, że to, co jest z jednej strony bliskie każdemu samorządowi, to to, że ma taki patriotyzm lokalny, pokazuje to, co jest swoiste, odrębne, inne, jest pięknie w tym naszym projekcie pogodzone z tym, co wspólne. Bo, drodzy Państwo, dwa tygodnie wakacji, czy tydzień wakacji nad polskim morzem, tu na północnych Kaszubach, może być szansą, by nie tylko spędzać czas na pięknych plażach, by nie tylko korzystać z uroków morza, ale przy okazji poznawać, zwiedzać. I chcemy dzisiaj, korzystając też z, z Państwa pomocy, zaprezentować, jakie możliwości, jakie atrakcje przygotowaliśmy dla tych wszystkich, którzy chcą spędzić aktywnie czas na Pomorzu. Przygotowaliśmy wiele informacji. Bardzo się cieszę, że w taki symboliczny sposób wspólnie razem w gronie samorządowym w pięknym mieście Puck możemy zaprezentować ofertę turystyczną roku dwa tysiące czternastego Północnych Kaszub.
I ja pozwolę sobie, dziękuję panu prezydentowi, panu Wojciechowi Szczurkowi za przywitanie, za To, to krótkie wprowadzenie. Drodzy Państwo, ja pozwolę sobie z tego miejsca, żeby nie zasłaniać oczywiście naszych gospodarzy, opowiedzieć trochę o tych atrakcjach, które tak naprawdę w szczegółach Państwo będą mogli poznać, zapoznając się z materiałami prasowymi, które zostały dla Państwa przygotowane. Drodzy Państwo, dwadzieścia cztery podmioty tworzące forum i atrakcji naprawdę setki, rzekłbym może nawet tysiące. Także ja pozwolę sobie na początek tylko przypomnieć, że Forum Norda tworzą Gmina Choczewo, miasto Gdynia, miasto Hel, miasto Jastarnia, gmina Kosakowo, gmina Krokowa, miasto Lębork, powiat lęborski, gmina Liniewo, gmina Luzino, miasto Łeba, gmina Łęczyce, miasto Puck, gmina Puck, miasto Rumia, miasto Reda, gmina Szemud, miasto Wejherowo, miasto, gmina Wejherowo, miasto Władysławowo oraz gminy Karsin, Przywidz, Gniewino i, drodzy Państwo, Cewice. I co istotne, oczywiście te wszystkie miejsca mogą pochwalić się przede wszystkim tym, że e, oczywiście nie każde, e, każda gmina, nie każde miejsce leży nad morzem, ale wszyscy możemy mówić, że to jest nasze polskie piękne morze, piękne plaże, mamy piękne lasy i co wszystko e, dała nam przyroda, natura, oczywiście Państwo także mogą wykorzystać, zapraszając tutaj na północne Kaszuby, aby między innymi wykorzystać wspaniałe warunki do żeglowania, do windsurfingu, do kitesurfingu, co oczywiście tutaj małe morze nam oferuje. Bezpieczne kąpieliska. Tutaj, tak jak wspominaliśmy, witając Państwa, najstarszy port wojenny, kolebka tak naprawdę tego cudownego miejsca tutaj w Pucku, nowoczesne porty rybackie, jachtowe, trasy, ścieżki rowerowe, boiska plażowe, stadiony i tak dalej, i tak dalej. Przypomnę Państwu, wszystkie bardzo istotne informacje Państwo znajdą w materiałach prasowych, ale także w mobilnej aplikacji, którą już za chwilę Państwu zaprezentujemy. Jeśli chodzi o imprezy, to tylko kilka z nich pozwolę sobie wymienić, między innymi Morska Pielgrzymka Rybacka, Pucki Dzień Kapra, Święto Lotnictwa Morskiego nawiązujące do bazy Morskiego Dywizjonu Lotniczego, inscenizacje walk, między innymi jak ta pod Świecinem, inscenizacja militarna tutaj niedaleko na Półwyspie Helskim, na Helu, D-Day, także Święto Miasta, chociażby to Lęborskie Dni Jakubowe nawiązujące do średniowiecznej tradycji spotkań kupców i rzemieślników, pokazy rycerskie, Jastarnicko-Sobótka, Dni Węgorza, Marsz Śledzia, czwarty Bałtycki Maraton Brzegiem Morza, koncerty organowe w Kościele Rybackim w Jastarni, Drap, Rap Hip Hop Festival, Sunglass, koncerty w Parku Miejskim, repertuar kulturalny Filharmonii Kaszubskiej, Wejherowskiego Centrum Kultury. Drodzy Państwo, to jest tylko taki fragmencik tych wszystkich ofert, tych wszystkich ciekawych imprez, które przygotowaliście na rok dwa tysiące czternasty, na najbliższy sezon. Celowo nie wspomniałem, żeby Państwo z tych mniejszych miejsc nie pogniewali się o tych największych chyba, które zostaną zorganizowane w Gdyni. Niestety w Gdyni.
Na szczęście, ale to są takie imprezy, ale to są takie imprezy, drodzy Państwo, którymi możemy się chwalić tak naprawdę na całą Europę. Opener, panie prezydencie, dziękujemy za Openera, naprawdę. Wtedy z Warszawy, to było dziesięć lat temu, panie prezydencie, to było dziesięć lat temu i najpierw Skwer Kościuszki, tak to było, prawda? A później już to piękne lotnisko w Babich Kosakowie, tak, oczywiście. Lotnisko w Kosakowie i największe, i największe gwiazdy z całego świata. A teraz, drodzy Państwo, oprócz tych największych gwiazd muzycznych i oprócz tych pewnie sześćdziesięciu kolejnych tysięcy fanów, którzy przyjadą do Kosakowa, <laughs> Red Bull Air Show. Panie, drodzy Państwo, Red Bull Air Show, Triathlon Herbalife, na który ja czekam też, przyznam szczerze. No, drodzy Państwo, tak naprawdę to jest impreza, na którą zjadą się najlepsi już w Europie triatloniści. Tam nie będzie tylko czołówka polska, tam będą również najlepsi triatloniści z całej Europy. Tak więc jesteśmy dumni, że u nas tutaj nad morzem, na Kaszubach Północnych takie rzeczy się dzieją. Drodzy Państwo, teraz z ogromną przyjemnością chciałbym Państwa zaprosić do środka. Aplikacja mobilna to jednocześnie i mapa, i przewodnik w jednym. Co istotne, to jest przede wszystkim dostęp do aktualnych informacji zawsze pod ręką. I teraz, co istotne, grafika, menu główne urozmaicają także animacje filmowe, obiekty podzielone są na kategorie, a wydarzenia przedstawione w formie ułatwiającego wyszukiwanie kalendarza. O tym za chwilę też powiemy i pokażemy. Atutem jest również to, że mapy działają w trybie offline, czyli nie zawsze trzeba być po prostu w zasięgu sieci, żeby móc sobie poradzić się z tym wyzwaniem. Aplikacja jest dwujęzyczna, i polsko, i anglojęzyczna. No i miejmy nadzieję, że rzeczywiście będzie znakomicie pomagać tym, którzy będą odwiedzać nasz region. Drodzy Państwo, zacznijmy od kategorii. Atrakcje turystyczne, zabytki, przyroda, sport, rekreacja, kultura i muzea. Co istotne, jeśli Państwo znajdą jakąś ciekawą atrakcję, to za sprawą tej aplikacji można od razu skorzystać z telefonu komórkowego, który się wyświetli, który pozwoli nam dotrzeć do tego organizatora. Mail oczywiście możemy przejść także na stronę w w w kropka organizatora albo obiektu. Także funkcja planowania, czyli tak zwany planer jest dostępny w tym miejscu. No i wyszukiwarka miejsc jak najbardziej bardzo ważna. Baza atrakcji turystycznych. Baza atrakcji turystycznych, tutaj, drodzy Państwo, opis, galeria, foto, geolokalizacja na mapie. To oczywiście ważne, że od miejsca, w którym się znajdujemy, za chwilę będziemy mieli informację, jak dotrzeć, jak wyszukać według odległości od miejsca, w którym Znajdujemy się, a chcielibyśmy dotrzeć do konkretnej gminy. Później przechodzimy do mapy. Mapa. Mamy mapy. Wszystkie można te miejsca znaleźć także z perspektywy mapy oczywiście, wybierając nas, wybierając interesującą nasze kategor- nas kategorię albo miejsce. No i wydarzenia. Sprawdźmy, jakie wydarzenia. Proszę zerknąć, jest kalendarz, o którym wspomniałem. Tutaj klikamy sobie na jakiś konkretny, na jakąś konkretną datę i wtedy oczywiście wyświetla nam się cała lista wydarzeń, które mogą nas zainteresować. I co istotne w tym przypadku także możemy wybrać taką opcję według geolokalizacji, czyli jesteśmy w konkretnym miejscu, naciskamy konkretną datę i według lokalizacji możemy wybrać to, co jest najbliżej nas. I oczywiście także możemy postępować też według konkretnej kategorii, no bo nie, wszystka, nie wszystkie oferty mogą nas interesować bezpośrednio, a są tutaj wśród kategorii koncerty, warsztaty, sport oraz jakieś inne imprezy plenerowe. Drodzy Państwo, teraz jak dojechać, jak dotrzeć, tak? Też to jest możliwe. Jest funkcja tak zwana dojazd, nawigująca z miejsca, w którym się znajdujemy, do tego miejsca, w którym chcemy się znaleźć, gdzie coś interesującego się odbywa. No i na koniec, drodzy Państwo, każdy, kto ma smartfona, kto ma dostęp do Google Play'a, do App Store'a, ewentualnie kto chciałby skorzystać ze strony nordaforum kropka p l, taką aplikację może sobie ściągnąć i bardzo proszę, rozpowszechnijcie Państwo tę informację, bo mam nadzieję, że ta aplikacja będzie naprawdę bardzo pomocnym, bardzo pomocnym elementem, który pozwoli poznać Gdynię, północne Kaszuby, skorzystać z tych wszystkich atrakcji. No wyobraźcie sobie, że przyjeżdżają turyści z całego świata na przykład na wspomniany Open Air z taką aplikacją po prostu docierają do najbardziej odległych zakątków Kaszub i po prostu opowiadają później, jak piękne to miejsce. Drodzy Państwo, przypomnijmy nordaforum kropka p l, dostępne również na Androida z Google Play i oczywiście z App Store'a, tak więc to są bardzo ważne informacje, które co istotne są cały czas aktualizowane. Drodzy Państwo, teraz troszeczkę kultury, którą chcielibyśmy Państwu zaprezentować i w związku z tym
Dobry Państwu, witam bardzo serdecznie. Bardzo się cieszę, że ta kolejna inauguracja sezonu turystycznego jest w Pucku. Nie mówię, że niestety, ale że bardzo dobrze. Ja dziękuję Puckowi za zorganizowanie tej promocji, która otwiera ten sezon turystyczny. Jak i również mam nadzieję, że Państwo tutaj biorący w tym udział również przyczynią się do tego i wspólnie na koniec sezonu wszyscy powiedzą, był to dobry dla nas sezon i dla naszych przedsiębiorców. Tego panu burmistrzowi, prezydentowi, burmistrzom i Państwu tutaj wszystkim bardzo serdecznie życzę. Dziękuję za uwagę.
Mamy piękne plaże, bogata kultura. Ja tutaj rozdaję Państwu informację. pierwszego maja o godzinie jedenastej w Jastarni będzie inscenizacja, przedstawienie, jak Jastarnia żyła sto lat temu, proszę Państwa, sto lat temu, tak, to jest miejscowość, która jest na Półwyspie Helskim, jak ona żyła, zapraszam wszystkich Państwa pierwszego maja. A dzisiaj wszystkim życzę pięknej pogody, wspaniałych atmosfery, no i bogatych wrażeń. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Drodzy Państwo, skoro już wspomniana została inscenizacja, to na inscenizację kaprów, jak tutaj przypłyną i będą, drodzy Państwo, walczyć, to zaproszę Państwa za chwilę, dosłownie za ułamek sekundy po tym występie naszych młodych artystów, których chciałbym jeszcze raz ponownie powitać. Migotki.
Drodzy Państwo, i oto inscenizacja najazdu.
Zaprosić na dół, bo właśnie z dołu będzie zdecydowanie lepiej widać film, a jednocześnie będzie okazja do tego, żeby sobie zrobić ciekawe zdjęcie. Tak więc prosimy Państwa już teraz o przejść na zdjęcie. Bardzo proszę, przechodźmy na dół.
Trzymajcie go! Trzeba ciąć! Trzeba ciąć! Znieczulenie! Trzymajcie go, żeby nie uciekł! Ma ktoś mały nóż, mały nóż! Dawaj! Mały nóż! Na początek oskrawamy ze skóry!
Dobrze, że zemdlał!
Jest! Przecinamy mięśnie dookoła! Weźcie!
Odsłaniamy kość. Miłość, Boże! Miłujemy! Budzimy się! Budzimy się!
Zabić się! Na zupę będzie jak znalazł!
Tak
Co zrobiliście z moją ręką?
A taki dobry wojak był!
Wszyscy mają zęby!
Na trzy, cztery krzyczymy wszyscy dorsz! Trzy, cztery!
I teraz wszyscy uśmiechają się, a fotoreporterzy, jeśli chcieliby zrobić zdjęcia z góry, to zapraszamy Was do góry.